Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pragniemy przybliżyć historię Kościoła Matki Bożej Częstochowskiej w Lubinie, która obecnie obchodzi 50. rocznicę swojego powstania. Kiedyś Kościół Matki Bożej Częstochowskiej należał do parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa, ale w 1972 roku został wydzielony wraz z terytorium parafii od Serca Pana Jezusa i powstała właśnie parafia Matki Bożej Częstochowskiej.
Świątynia, która znajduje się za mną, to kościół parafialny pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej w Lubinie. Budowa tej świątyni trwała od drugiej połowy XIV wieku do początków XVI wieku, czyli prawie 150 lat.
Jednak początki życia parafialnego w Lubinie sięgają XII wieku. Kiedy to książę na początku XII wieku, książę Bolesław Krzywousty, ustanawia w Lubinie kasztelanię, a w roku 1178 osada uzyskuje status miasta na prawie polskim. I w świątyni parafialnej, o której chcemy Wam opowiedzieć, pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej w Lubinie, na przestrzeni wieków modlili się katolicy, luteranie, prawosławni, grekokatolicy. A więc historia tego kościoła jest bardzo bogata. Bardzo znaczącym rokiem dla tej świątyni był rok 1524, kiedy to właśnie to miejsce staje się miejscem modlitwy dla protestantów. Jednak Kościół pozostaje tutaj kościołem maryjnym. Oczywiście protestanci dostosowują świątynię do swoich potrzeb, dobudowują balkony, jak to mieli w zwyczaju, zmieniają układ ław. Główny ołtarz, poliptyk Zaśnięcia Maryi, zostaje zastąpiony ołtarzem barokowym, który właśnie mamy do dzisiejszego dnia.
Pierwotny ołtarz kościoła znajduje się we Wrocławiu. Po wojnie został umieszczony w nawie głównej katedry wrocławskiej. Od 2020 znajduje się w Muzeum Archikatedralnym. Ponad tabernakulum znajduje się wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, który jest otoczony złoconymi motywami roślinnymi. Ku obrazowi skierowane są dwie postacie kobiece. Pierwsza przedstawiona jest w pozie ukazującej zachwyt, podziw. Druga postać przedstawiona jest w pozie modlitewnej. Ma ona lekko wzniesione ręce. Ponad obrazem znajduje się niewielkich rozmiarów rzeźba pelikana karmiącego swą krwią pisklęta, będąca symbolicznym przedstawieniem Eucharystii. Wyżej natomiast znak Boga Trójjedynego, trójkąt otoczony promieniami, czyli glorią, z wpisanym imieniem Bożym w języku hebrajskim. Po lewej stronie od ołtarza znajduje się zabytkowe sakramentarium w formie wieżyczki. Zostało wykonane z kamienia i dawniej służyło do umieszczania w nim Najświętszego Sakramentu. Jest najcenniejszym zabytkiem znajdującym się w tej świątyni, znaczącym także w skali europejskiej. Na środku kościoła znajduje się późnorenesansowa ambona z 1623 roku. Ozdobiona jest figurami świętych apostołów i ewangelistów. W górnej części pojawiają się figury aniołów wskazujących na postać Chrystusa, która wieńczy ambonę.
W kościele Matki Bożej Częstochowskiej znajdują się epitafia drewniane z XVI wieku. Jest to ewenement na skalę europejską. Mamy też epitafia oczywiście kamienne i płyty nagrobne z różnych okresów. Przedstawiają one rycerzy, osoby świeckie, fundatorów też.
Obok ołtarza w prezbiterium znajduje się 5 współczesnych witraży.
W kościele mamy też przepiękne witraże. Jest to dzieło współczesne, zaprojektowane i wykonane przez pracownię witraży Marii Powalisz-Bardońskiej z Poznania w latach 1976-1993.
Na pierwszym z nich ukazano księcia Władysława, ojca Kordeckiego wpatrującego się w wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, a także obronę Jasnej Góry. Na drugim witrażu przedstawiono ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny, pokłon Trzech Króli oraz świętą Annę wraz z Maryją. Na trzecim można zauważyć Boga w otoczeniu aniołów, upadek Adama i Ewy oraz stworzenia Boże.
Na czwartym przedstawiono m.in. Boże Narodzenie i śmierć Chrystusa. Natomiast na piątym zesłanie Ducha Świętego, chrzest Jezusa, zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny oraz postać świętego Michała Archanioła. W prawej południowej nawie znajdują się trzy witraże. Na pierwszym z nich przedstawiono wydarzenia ewangeliczne, czyli powołanie uczniów, cudowny połów ryb oraz rozmnożenie chleba. Na drugim ukazano wydarzenia, o których czytamy w dziejach apostolskich. Uzdrowienie chromego przez apostołów Piotra i Jana, wystąpienie świętego Szczepana oraz jego męczeńską śmierć. Na trzecim zaś nawrócenie Szawła oraz udzielanie chrztu i przekazywanie Ducha Świętego przez nakładanie rąk. W północnej nawie mieści się kaplica świętej Barbary, patronki górników. Ozdobiona jest witrażem przedstawiającym nawrócenie i męczeńską śmierć świętej Barbary oraz herbem górniczego miasta Lubina.
Kościół Najświętszej Marii Panny, który dzisiaj czcimy w tytule Matki Bożej Częstochowskiej, przeżywał też swoje chwile. Nie było właściciela tej świątyni. Mury niszczały, budynek niszczał. Nikt się tym nie zajmował, nikt nie podejmował odpowiedzialności. I właśnie tutaj rzecz jest ciekawa co do właśnie organów, że chciano wywieźć instrument z kościoła Najświętszej Marii Panny. Zaczęto więc prace rozbiórkowe organów, zaczęto je przewozić w kilku częściach na stację kolejową, ładować do wagonu. Jednak ksiądz Dola, salezjanin, wezwał na pomoc milicję, powiadomiono kurię, jak również włączyli się w tę sprawę parafianie i wagonu z organami nie odprawiono. 22 listopada instrument został przekazany Miejskiej Radzie i po kilku dniach wrócił na miejsce. I właśnie w roku jubileuszowym 50-lecia powstania parafii mamy tę radość i zaszczyt znowu cieszyć się organami, pięknymi, nowymi organami barokowymi.
A więc do szafy barokowej, oryginalnej dostosowano, wbudowano nowe głosy barokowe. Nowe organy wzorowane są na instrumencie zbudowanym dla kościoła w latach 1783-1784 przez Martina Benjamina Liebehera. Mają 30 głosów, składają się z 1872 piszczałek, z których największa ma około 480 cm, a najmniejsza 11 mm. Liczba głosów i skala klawiatur nowych organów pozwolą nam nie tylko na towarzyszenie śpiewowi w ramach liturgii, ale również na wykonywanie utworów muzycznych w ramach różnych koncertów, co będzie też nową jakością propozycji kulturalnych naszego miasta.
Dzwonnica jest połączona łękiem, przejściem z murami kościoła. Powstała ona z przebudowy jednej z XIV-wiecznych baszt obronnych miasta, prawdopodobnie w drugiej połowie XV wieku. Na najwcześniejszym lubińskim dzwonie widniał rok 1451. Wieżę podwyższano w wiekach XVI i XVIII. Obecnie wieża ma około 60 metrów wysokości i pokryta jest tak zwanym dachem namiotowym. W tym krótkim filmie staraliśmy się zawrzeć najważniejsze informacje dotyczące historii i architektury naszego kościoła. Zapraszamy do odwiedzania świątyni. Warto zobaczyć ten piękny zabytek.